Mam na imię Gosia, pracuję dla fundacji. Jestem tu, bo trafiłam na protest. To było w listopadzie tamtego roku i to był protest dotyczący uchodźców na białoruskiej granicy i po prostu mnie przejęła ta sytuacja. Wtedy usłyszałam o fundacji i na drugi dzień przyszłam do Fundacji Wolno Nam i przez wiele miesięcy tam pomagałam pakować paczki, wysyłać paczki do ośrodków. Potem zaangażowałam się w inne projekty, organizowałam kiermasz świąteczny z zbiórką pieniędzy dla uchodźców. Tu jest nasza część hostelu, tak zwany magazyn. Magazyn jest królestwem Teresy, która go koordynuje. Jest część magazynu, w której są pakowane i przygotowywane paczki przez wolontariuszy. Jest też część samoobsługowego magazynu tutaj, do którego nasi mieszkańcy mogą przyjść i znaleźć potrzebne dla siebie rzeczy w nim. Tutaj mamy pokój <laughs> wolontariuszy, który jest w trakcie przebudowy i planujemy zrobić tutaj przyjemne miejsce dla nich do spędzania czasu. Ten budynek był wcześniej siedzibą UJ-u, Instytut Psychologii. Od dłuższego czasu stał pusty, teraz jest tu nasz hostel. Widać, remont trwa, ściany zostały zrestaurowane, odmalowane i cały czas dzieją się nowe rzeczy. Tu jest nasza recepcja, na której przyjmujemy nowych gości. Tutaj mogą przyjść, zarejestrować się, dostać też wszelkie potrzebne informacje. Tu jest salon, w którym spędzamy wspólnie czas, spotykamy się. I nasza kuchnia. Mamy śniadania tak około godziny 9, obiady około godziny 12 i później taki późny lunch, kolację ciepłą około 16, 17. Wszystko jest za darmo, tak. Wszystko jest dostarczane przez World Central Kitchen albo przez dary, też mamy dary od wielu ludzi przynoszone, z których tworzymy śniadania, inne posiłki. Nasi mieszkańcy też czasem gotują dla siebie sami. Mają kuchnię, w której mogą przygotować posiłki, więc jak mają ochotę zjeść coś innego, to gotują. Ale na pewno jesteśmy w takim procesie, że będziemy chcieli, żeby nasi mieszkańcy byli coraz bardziej zaangażowani w przygotowywanie sami posiłków. No. To jest przykład jednego pokoju, tego jak one wyglądają. Teraz ten jest dosyć dobrze wyposażony, ponieważ ma łóżka i już komodę. No ale jak widać, wszyscy znajdują jakieś swoje rozwiązania na przechowywanie rzeczy tutaj i umilenie sobie pokoju, na przykład wieszając plakaty. Więc każdy pokój wygląda trochę inaczej. A w niektórych nie ma łóżek, są same materace. Są wieloosobowe, więc zazwyczaj to jest w takim pokoju przynajmniej dwie rodziny. To są jedne z naszych łazienek. Wszystko to zbudowaliśmy sami.
Łącznie z tym, że nie było tej ścianki, więc wybudowaliśmy ściankę i jak widzicie, postawiliśmy tutaj prysznice, na każdym piętrze umywalki.
I think it was like second day of the war, and I came here with 100 liters of soup because we have to feed the first refugees who came, who crossed the border. And then it turned out that there is totally empty building and we have to establish a place to stay for them. I remember those rooms which were full of light, but a beautiful flooring, but there was nothing. And there was no bathrooms. Well, there were toilets, but there were no bathrooms. So first thing was to rebuild this place to make it that people can live here. So we start to carry mattresses that we get from Krakowians who bring us the first items, the first pieces of furniture that we can use here. And also, second thing was to create some kind of small kitchen so they can be more independent. All the rooms are kind of furnished, but we still have needs, like in some rooms there are still mattresses, so we don't have beds still. It's not the interior design, it's like covering the basic needs. Basic needs are beds, wardrobe, curtain poles and curtains, side tables, tables, chairs. This is something we need.
Yeah, so my name is Joanna. I'm a volunteer here at Wolno Nam Foundation since the beginning of the war, approximately. I think I don't have any main role. I'm just volunteering at the reception. Now I'm organizing, as you see, some activities for kids. Actually, I'm having my own foundation from 2016, and I'm organizing a lot of events for the neighborhood, for the local communities. So it was a natural thing to me to continue my activism movement towards the refugees. Yeah.
It's not fair. Why should one group of people have to suffer? It just seemed like there was some level of humanity that wouldn't get crossed, and it did. And it's absolutely disgusting. And why should just the Ukrainian people have to pay the price for all of us who believe in freedom? I was sitting at home on my couch watching YouTube videos and getting angrier, getting more upset. And it's like, I need to do something. And there's a YouTuber called Johnny FD, and I think he had bought a condo in Kyiv. He kind of experienced the first days of the war, ended up coming to Krakow and visiting this place. And I thought, I'll contact them and see if they need some help. It was eating away at me, and it was just this anger. This has definitely helped eliminate a lot of that anger. There's a little bit of chaos here, but that's not the same type of frustration. I can easily deal with that. So yeah, this really has kind of helped my mental health by coming here. All these volunteers, it's just like how much their lives changed. They just showed up here and suddenly started doing something completely different because these people needed them.
That is a bit of an issue. You've got a lot of kids here who have a little bit too much free time and they can get into trouble. So we've been trying to get the kids involved. We're putting furniture together. I don't speak Ukrainian. I don't speak Russian. It's a bit of a challenge, but we get through it, and it's actually been quite a learning experience for me. So volunteers came together, the plumbing, the electric, put up drywall. I mean, all this is new. I mean, it's amazing what was already done, but there's still a lot of work left. Materials and equipment is in short supply. That would go a long way. There's also far more talented people than I am staying here that just have the skill set. If they had access to more tools, they could do even more for themselves. So that would be great if more people could contribute money or even equipment. You can feel so much better about yourself that you are actually making a difference. Again, it just doesn't help anybody out to just sit at home and be angry. I mean, you'll just make your life better and make somebody else's life better too by coming here. So here you can contribute. They need you. Please come.
Przez przypadek znalazły się tutaj osoby, które dużo mogą, dużo chcą, dużo szukają możliwych kontaktów, żeby utrzymać ten budynek i zapewnić tym ludziom godne życie. Jednakże patrząc na te pokoje, jak nieraz przechodzę i patrzę, jak oni śpią, na jakich łóżkach, jakie mamy warunki sanitarne, to mam tutaj, tak mi jest trochę źle z tym i to było bolesne dla nas. Natomiast patrząc od marca do teraz, to mamy tutaj naprawdę niewiarygodne warunki i chcemy, żeby cały czas mieli spokojne, spokojne życie tutaj, żeby dzieci funkcjonowały spokojnie, chodziły do szkoły, miały opiekę małe dzieci, bo mamy 3 grupy wiekowe, mamy prawie 60 dzieci tutaj. Nasze kobiety już zaczęły chodzić do pracy, nasze kobiety już troszkę biorą pomoc od naszego rządu, ale ta pomoc jest taka i ta pomoc za chwilę się skończy i będziemy bardzo cierpieć. Nam są potrzebne pieniądze na to, żeby zapewniać im cały czas godne warunki, żeby czuli się bezpiecznie. Słuchajcie, potrzebne nam jest na pewno lepsze sanitariaty, potrzebna nam jest trochę lepsza kuchnia, żeby te kobiety, ponieważ oni potrzebują jeść takie też swoje rzeczy, sami ugotować, żeby one mogły po południu, po pracy ugotować to, co naprawdę lubią, a nie to, co im dajemy. A do 13, do 12 czerwca włącznie mamy śniadanie, obiad dwuposiłkowy i kolację. Także oni mają cały czas posiłek. Troszkę zaczynamy to zmieniać, bo kończą nam się pieniądze i musimy ich włączyć, żeby razem współtworzyli z nami ten hostel. Bo tak naprawdę na początku była akcja pomagać, pomagać, pomagać. Przyjeżdżają dzieci, kobiety, jest rozpacz, kobiety płaczące, lejące. To była trauma. I państwo nam będzie dawać pieniądze do lipca, a to są pieniądze takie, które starczają tylko na posiłek A nie ma na czynsz, nie ma na media całe, czyli gaz, prąd, na wodę, a tu jest 150 osób. Tego jest bardzo dużo. I szukamy cały czas na zewnątrz ludzi, którzy mają takie środki, a którzy patrząc na to, co my robimy, widzą taką potrzebę i sens pomocy. Przede wszystkim sens pomocy, bo my ten sens widzimy.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o naszych działaniach, możecie odwiedzić nas na Piłsudskiego 13 i dołączyć do wolontariatu. Możecie też napisać do nas maila albo odwiedzić naszą stronę facebookową lub stronę www. Znajdziecie nas pod hasłem Fundacja Wolno Nam i szczegóły w linkach poniżej.